Cześć, tu Michał.
Cześć, Rafał.
Dzisiejszy taki wątek, który zaczniemy, to wszystkie odpowiedzi mamy w sobie. I jak to rozumieć?
Jak to rozumieć? Otóż nie, nie wiem, może ktoś z oglądających podpowie. Nie pamiętam, skąd ja w ogóle to mam, że tak powiem, ale to jest, jest taka koncepcja, nie wiem, czy to z filozofii, czy z psychologii, że wszystkie odpowiedzi mamy w sobie i teraz e, na wszystkie pytania. I powiem szczerze, że ja osobiście w swoim życiu bardzo często tego doświadczałem i doświadczam coraz częściej. E, taki, taki przykład. E, ostatnio takiego rozkminę miałem. Mm. Ja od dziecka, od kiedy pamiętam, dość byłem taki, nie wiem, może ktoś by, może, może kiedyś zrobił jakiś test osobowości, to wyszłoby mi, że jestem jakimś tam cholerykiem, nie? Ale że jestem taki, bardzo mocno zbieram bodźce, dość łatwo odbieram bodźce ze świata, przez co mi jest łatwo, od, co prawda lata mi zajęło to, żeby odkryć to, że łatwo się przebodźcowuję, jeżeli dużo się wokół mnie dzieje i że ja po prostu często już jestem zmęczony, ale się na tym nie łapię, co na przykład skraca czas reakcji, robię się, nie wiem, drażliwy, jest mi trudniej dobrze ocenić sytuację, nie wiem, odpowiadam nie tak i tak dalej, nie? Przecież ja generalnie jestem taki, powiedziałbym, że impulsywny, choć często uważam, że to mylone jest z nerwowością. A u mnie jest to związane z pobudzeniem układu nerwowego, a nie stricte tym, że nerw mną szarpie, nie?
Czyli zbierasz do siebie, a później...
Tak, i później jakby no to...
Myślę, że wiele osób tak ma.
No, jakby go, powiedzmy, odkryłem to, tylko teraz ja to odkryłem dawno temu i też ludzie mi mówili, nie wiem, nauczyciele w szkole, nie wiem, tato, że nie możesz taki być, Rafał, że nie możesz tak postępować i tak dalej, i tak dalej. No ja się zastanawiam, co to znaczy, że nie możesz? No, dla mnie to się było naturalne, że jak ktoś, ktoś coś przegnie, będzie tego za dużo, no to ja reaguję tak, że emocje gdzieś tam biorą górę. No, no nie wiem, to reaguję impulsywnie, to się zamykam, a innym razem krzyczę, a innym razem robię tam jeszcze coś innego i tak dalej. No, no tak myślę, że i, i, nikogo nie, nie dziwi, na pewno każdy, z, każdy zna kogoś takiego, kto w ten sposób gdzieś tam reaguje. Ale do czego zmierzam? Ja dawno temu sobie powiedziałem, że ja chcę być spokojny. Ja bardzo podziwiałem tych ludzi, którzy umieją, potrafią, um, umią, potrafią zachować spokój, potrafią tak w sposób bez... Yy, i, i, i myliłem to z tym, że oni reagują bez emocji. A to często było też tłumienie, no ale to akurat jest temat na inny. Ale później jak zacząłem o tym czytać, dowiadywać się, czytałem kilka mądrych książek na temat tego, to zacząłem rozumieć, że jest to kwestia perspektywy. Jak, jak to na to patrzymy, jak e, daną sytuację odbieramy, że to można sobie też wy, wytrenować, tak? Mm, ale teraz do czego zmierzam? Że te odpowiedzi mamy w sobie. Ja chcąc być spokojniejszy, teraz widzę z perspektywy czasu, bardzo dużo zacząłem wokół siebie, nie wiem, czy jakoś podświadomie, czy generować, czy, czy wszechświat mówi sprawdzam, jak to się mówi. E, bardzo mi się podoba to zdanie swoją drogą. Pozdrawiamy Pawła Mikiego.
Tak, zdecydowanie.
Tam, wszechświat mówi sprawdzam, że, że zaczęło być wokół mnie coraz więcej sytuacji, gdzie ten spokój no, no, po, powinien powstać. Były okazje, żeby się pojawił, tak? Yy, I to zaczęło do mnie docierać, że jeżeli ja chcę mieć spokój, to nie zostanie mi to dane. Ja mogę to sobie wypracować poprzez yy, sytu- sytuacje, które się wydarzają.
Sytuacja.
Tylko w ten sposób można to osiągnąć, zbudować i tak dalej. Teraz e, wydaje mi się, że można by tu było podać więcej przykładów. Jeżeli ktoś chce, e, nie wiem, no pierwsze co mi przychodzi, było przestać się objadać. To będzie prawdopodobnie bardzo dużo sytuacji, ok- okazji do wyjścia, e, imprez rodzinnych, nie wiem, słodyczy w pracy, poczęstunków i tak dalej. Na tej zasadzie. Myślę, że, że wiesz o, o czym, o czym, o, że, że po prostu to, co chcemy osiągnąć, to nam świat umożliwi poprzez totalnie antagonistyczne sytuacje.
No, zdecydowanie.
Do momentu, aż przełamiemy ten schemat i zaczniemy reagować właśnie w ten sposób, którego sobie gdzieś tam świadomie życzymy. Tak to widzę. Ostatnio zacząłem dużo na ten, w ogóle na ten temat rozkminiać i myślę, że to jest ta droga, no bo jak inaczej to sobie wypracować?
Tutaj chciałbym nawiązać trochę do tego, co mówiłem w poprzednich odcinkach gdzieś w, w ostatnim tygodniu. Ty wyszedłeś z takim pytaniem chyba w ostatnim odcinku, w naszym wspólnym, czego potrzebuję w tym momencie. A ja do tego dokładam, na podstawie tego też, co teraz mówisz, co chcę w tym momencie stworzyć.
Tak.
Jeżeli chcę stworzyć siebie, który się nie objada, no to mam do tego idealną okazję, tak?
Do, dokładnie. Właśnie chodzi, to ostatnio też podopiecznemu, któremuś tłumaczyłem, że tu chodzi o wybory. Tu naprawdę chodzi o wybory. No bo chyba każdy wie, że jak już będzie objadał, no to swoich celów fitnessowych nie zrealizuje. Jeżeli ktoś chce być, uczy, nie wiem, no reagować w spokojniejszy sposób, tak jak ja, to nerwami nic nie załatwi. Krzykiem nic też nie załatwi. Jakimiś impulsywnymi reakcjami, unikaniem, to też jest, uważam, no, dobry przykład. Unikaniem różnych sytuacji też nic nie załatwi. Więc co można zrobić?
Jakiekolwiek jest pytanie, odpowiedź jest w tobie, ale często prowadzi przez ciężką pracę i czas. I bycie w tym konsekwentnym, upartym, tak? I znowu będzie, mówię to zdanie, wszechświat mówi sprawdzam. To też mi się nieraz zdarzyło, kiedy już myślałem, że z jakimś tam, może nie podam przykładu, ale z czymś się uporałem, coś załatwiłem, już mnie to nie dotyczy, już jestem od tego wolny. No to proszę bardzo, no to sprawdźmy. Jeden, drugi, trzeci raz. I, i to jest takie, jedziesz, jedziesz prostą drogą, ale tu masz wertepy, tu wykolejasz się, tu masz zakręt, czy jedziesz dalej, nie? Więc y, czy masz ten, ten pęd, żeby jechać dalej w kierunku e, swojego celu. Więc e, no, no ja to, ja to bym tak, tak zrozumiał.
Kiedy jest ten moment na odpuszczanie, bo teraz mówisz takie, o takim pędzie, tak? I mi się skojarzyło z takim e, trzymaniem się czujności z jednej strony, że kiedy mam swój cel, to będzie wiele rozpraszaczy i muszę być czujny. A czy jest w tym jakiś moment na odpuszczenie, na takie odprężenie? E, nie mówię na odpuszczenie celów, tylko odpuszczenie sobie. Jak ty to widzisz?
No, pierwsze co mi przychodzi, no to e, no można z, na pewno każdym, każdym procesem i każdą drogą można się zmęczyć. Ale no to jak Feniks z popiołów, tak? Yy, po to upadamy, potykamy się, żeby wstać silniejszym, kroczyć dalej. E, to to na, na pewno to, ale czy jest miejsce w, w dążeniu do celu na takie świadome odpuszczanie i odpoczynek? Nie, szczerze mówiąc nie wiem. Myślę, że pewnie tak. Tak, tak, tak myślę.
To jest chyba też trochę o tym, na co mamy realny wpływ, a na co nie mamy, tak? Co możemy sobie odpuścić, a co, co powinniśmy trzymać. Ostatnio miałem bardzo ciekawą sesję i tam pojawiła się taka metafora koni pędzących w stadzie, tak? I klient był na jednym z tych koni. Ja mówię, no dobrze, nie masz kontroli nad całym stadem, nie wiesz, gdzie to stado cię zaprowadzi, ale wiesz, jak trzymać się w tym koniu. Nie wiem, na ile do ciebie przemawia coś takiego, że nie mam, nie mam wpływu na okoliczności zewnętrzne, na to, co się stanie, czy będzie padał deszcz, czy nie, załóżmy. Ale mam wpływ na to, jak ja się będę z tym czuł, albo co z tym zrobię.
Yy, no, musiałbym to porozkminiać więcej, ale trafia to do mnie. Myślę, że rozumiem zamysł. No, no świat pędzi, tak? Świat pędzi, no nie zatrzyma się, więc no ale mamy, mamy jedynie wpływ na, na siebie, tak? No, czy znowu, no, no jakiekolwiek jest pytanie, odpowiedź mamy w sobie. No nawet ostatnio, no, tak jak temat y, Kurczę, może być kontrowersyjnie, no ale na przykład znowu temat już na szczęście gasnący, ale temat wyborów, tak? Eee, znaczy ja nie będę tutaj mówił, absolutnie się opowiadał za żadną stroną i rzucał nazwiskami, absolutnie nie o to chodzi. Chodzi mi o coś innego. Jak rosną ceny w sklepach, już by było parę. Ostatnio w miarę chyba stabil, stabilnie jest, no ale tam się podniosły, nie pamiętam, rok temu, czy podniosły się ceny. No i tam to ludzie strajkują, to narzekają i tak dalej. Ale na co tak naprawdę realnie masz wpływ? Na co? Później będziesz się kłócić, czy ceny jajek, że była rok temu o pięć złotych, teraz jest osiem. No to nic nie da. I na przykład moje, moja myśl w takiej sytuacji jest następująca. No, no nie jest to fajne, nie jest to coś komfortowego, ale co ja mogę z tym zrobić? Realnie. No mo- mogę albo, nie wiem, więcej pracować, albo podnieść stawki nieznacznie, nie wiem, dla nowych klientów, dla mm, stałych, sprzedawać więcej, zdobyć nowe umiejętności, żeby to, na co nie miałem w tym, no, no nie mam wpływu na to, że podnieśli te ceny. No ale ja mam wpływ na to, że jeżeli będę, zdobędę nowe umiejętności, które mogę spieniężyć, no to to w tym momencie mnie nie dotyczy. To znaczy nie wpłynie to negatywnie yy, gdzieś tam na mnie, tak? No, no ja tak zawsze staram się do tego podchodzić. No nie wiem, rosną ceny mieszkań. To co ja mogę z tym zrobić? Mogę albo szukać tańszego mieszkania, ale prawdopodobnie wszystkie pójdą w górę. No to co mogę zrobić? Rozwijać się, żeby zarabiać więcej, jednocześnie, no nie wiem, starać się być coraz lepszym w tym, co jest, w tym, czym się zajmuję, po to, żeby móc, móc yy, pracować za wyższe stawki, czyli niekoniecznie też pracować więcej, bo to też nie zawsze jest rozwiązanie, no jakby nasz czas jest ograniczony. W związku z tym mój standard życia będzie się trzymał na jakimś tam poziomie. Ja tak staram się o tym myśleć. No a, a finalnie e, zawsze jest inaczej. Warto y, zakładać sobie jeszcze, co może się stać najgorszego, a co jeszcze ewentualnie mogę zrobić jeszcze innego. Gdyby mi plan A, B nie, nie wypalił, to jeszcze mam kilka literek w alfabecie. I jaki jest pomysł? Można wyjechać do innego kraju, tak? Gdzie jest taniej, bo są kraje, gdzie żyje się taniej niż w Polsce na przykład. No Polska nie jest też jakimś najtańszym krajem do życia z tego, co, co tam, z tego co wiem. Więc to też jest wyjście, prawda? Jak ktoś ma możliwość, chce zaoszczędzić, można do rodziców się wyprowadzić. No, naprawdę, opcji wydaje mi się, że to jest kwestia ruszyć głową. I znowu, gdzie jest odpowiedź? No, w tobie.
A co myślisz o takim czymś, że często ludzie mają jakąś decyzję, jakiś dylemat, czy coś zrobić, czy nie zrobić, ale często się okazuje, że mają tu odpowiedź, tylko to jest zwykle ta najtrudniejsza odpowiedź. Czy masz taki przykład u siebie, u swoich klientów?
Yy, tak, e, jeśli chodzi o klientów, tylko powiem, że, że akurat jeśli chodzi o klientów, to w kwestii, powiedzmy, nie wiem, żywienia czy treningu, to muszą po prostu dojrzeć. Muszą zobaczyć, że inaczej, warto, e, ja czasami klientom daję taką przestrzeń, żeby zrobić to, co oni myślą, że trzeba zrobić. I, i po prostu, żeby zobaczyli, że to nie działa. I wtedy można łatwo wyjaśnić, wytłumaczyć i pokazać, że słuchaj, dobra, to spróbujmy to tak i tak i, i oceńmy rezultaty, nie? I zwykle się okazuje właśnie, że to fajnie też rozwija. Bo to nigdy nie jest też, znaczy nigdy, nie uważam, że to zawsze będzie gdzieś tam stracony czas. Niemniej jednak e, klientów to jedno, ale w sobie też w życiu coś takiego e, dać sobie szansę na coś takiego, tak? Czyli powiedzmy e, ja staram się czasami tak też e, działać, e, co prawda to raczej, raczej to póki co to są pojedyncze sytuacje, ale staram się zrobić zupełnie wspak niż myślę, że trzeba i zobaczyć, co się stanie. Często ryzyko jest niewielkie, bo jakby do czego zmierzam. Tu chodzi o, o kwestie takie, nie, że mam, miałem jakiś pomysł na coś, że na przykład chciałem e, zrobić, e, ja pamiętam, jak e, szykowałem się do zawodów, to e, ja mam bardzo dużo aktywności w ciągu dnia, robiłem dużo tych kroków, jak to się mówi. A mówi się, że bez cardio nie zrobisz formy do zawodów. No to ja niby to wiedziałem, ale chciałem sprawdzić. I się okazało, że robiąc bardzo dużo kroków, jednak formę się dało zrobić. Czyli dałem sobie okazję, żeby sprawdzić. Wiedziałem, że ryzyko tutaj jest niewielkie, no bo, no bo co się może stać, mogłem nie dociąć. Ale jak to zadziała i się okazuje, że różnice, różnicy powiedzmy, nie wiem, nie wiem w zasadzie, czy była, ale zadziałało to tak jak trzeba. Co mi jeszcze przychodzi do głowy, co mi siedzi dość mocno w głowie. Ostatnio widziałem gdzieś na Instagramie, e, była historia, nie będę rzucał imionami, bo nie mam pamięci akurat w tym momencie, ale była, e, była podana historia jakiegoś pana z Japonii, który miał swoje jakieś małe gastro z sushi w tokijskim metrze gdzieś.
Mm.
I miał e, jego nie wiem, restauracja, punkt, miał dziesięć stolików i za stolik było trzysta dolarów. I nie miał tam pokreślonego menu, a przyjmował tam gości, się czekało ileś miesięcy chyba nawet na ten stolik w tym miejscu. I yy, Co w związku z tym? Facet pracował przez pięćdziesiąt lat codziennie, żeby być w tym, teraz być w tym miejscu, gdzie jest. I tam było e, fajnie wytłumaczone odnośnie, e, to było jakoś tam nazwane, nie pamiętam już, ale do czego zmierzam, że, z, że zauważcie, że zauważ, że w social mediach teraz bardzo mocno się sprzedaje coś takiego. Zdradzamy sekretów, sekrety najlepszych filmowców, nie wiem. E, e, ten jeden szczegół sprawi, że twoja sprzedaż wywinduje o trzysta procent.
Zawsze nas pociągało szybkie sposoby, złota tabletka na coś, super suplement.
Tak. Że skrót, tam na skrót, pokażę ci skrót, a najbardziej odkrywcze, jednocześnie najbardziej chyba e, rozwijające, otwierające oczy jest, jest zrozumienie, że tej, tej drogi na skróty nie ma i pogodzenie się z tym, że trzeba czas i pracę, żeby dojść do pewnych rezultatów.
Z drugiej strony, jeżeli ja mocno chcę coś zrobić, ale brakuje mi narzędzi, brakuje mi techniki,
Mhm.
to tego nie zrobię w pojedynkę. Odpowiedź może jest we mnie takiej zasadzie, że potrzebuję wsparcia. I to będzie tym moim skrótem, że nie będę musiał popełniać tych wszystkich błędów na swojej drodze, którą może e, pokonam lepiej. Oczywiście też ze swoim angażo- zaangażowaniem, swoim czasem, ale mając coacha, trenera, tak?
Nie, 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 jasne, jakby tutaj już wchodziły w szczegóły, to ja się absolutnie z tym zgadzam, że czasami, jak to się brzydko mówi, wyżej dupy nie podskoczysz. To jest, ja się tu w zupełności zgadzam. Tylko mi chodzi o te takie... E,
Bezwysiłkowe skróty.
tak, i to, co jest właśnie takie reklamy i takie treści generują podejście w stylu, że zrób X i będzie. Zrób Y i będzie. On zrobił, tak jak teraz są reklamy, przykład takiego klienta, który zmienił jedno ćwiczenie i zrobił formę. Nie ma czegoś takiego. To jest ściema, to ma tylko coś ci sprzedać. I często w procesie sprzedażowym ty nawet nie zobaczysz, że ktoś ci pokazuje faka pod stołem, no. Bo tak jak parafrazując tam jednego, jakąś pewną osobę gdzieś tam z branż turystycznych, kur... Eee, chodzi, chodzi właśnie o to, żeby zrozumieć, że co, czegokolwiek się nie pała, nie, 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 nie pałasz, czy jakikolwiek celu e, się nie podejmiesz, to będzie wymagał od ciebie dużo pracy i poświęconego czasu, żeby na pewien po, szczyt, pewien poziom się wspiąć. To, to było, to było, o to w tym chodziło. I do mnie to cholernie trafia.